W imieniu rodziców przedszkolaków witamy serdecznie pasterza naszej diecezji, księdza biskupa Kazimierza Kurta. Na Twoje ręce składamy podziękowania wszystkim przybyłym gościom. Niezmiernie cieszymy się, że jesteście z nami w tak pięknej i historycznej chwili. Jako wierzący rodzice zatroskani o dobre, mądre i katolickie wychowanie swoich dzieci, prosimy o złożenie Najświętszej Ofiary za nasze rodziny i pasterskie błogosławieństwo. Po uroczystościach w świątyni prosimy także o błogosławieństwo krzyży i poświęcenie sal dydaktycznych w nowym budynku przy ulicy Janowskiej.
W naszym wspólnym dziękczynieniu za, za to, że macie nowe przedszkole. Wiemy doskonale, że w tym wszystkim brali udział, brało udział wielu ludzi. Wszystkim jesteśmy wdzięczni tutaj księdzu dyrektorowi obecnemu, poprzedniemu, księdzu prałatowi <clears throat> i wszystkim, którzy dawali zgodę na to, żeby to budynek został wybudowany, żeby powstał. Drodzy rodzice, chciałbym, abyście jednak pamiętali, że to wy jesteście pierwszymi wychowawcami swoich dzieci. Wy Obejmujecie i troską, aby zgodnie z wyznawaną wiarą one również realizowały w swoim życiu ten plan, jaki Bóg ma wobec nich. Moi drodzy, dzisiaj w dniu poświęcenia nowego budynku naszego tutaj katolickiego przedszkola Panu Bogu polecamy wszystkich tych, którzy, którzy pracują w tym przedszkolu, uczą, a więc i księdza dyrektora, i siostry, służki, nauczycieli, wychowawców. Polecamy rodziców i same, same dzieci. I prosimy Pana Boga, abyśmy mogli wszyscy jak najlepiej wypełnić Boże plany w naszym życiu.
Synu Boga Ojca, wspieraj cały Kościół i jego pasterzy, a szczególnie naszego biskupa Kazimierza i biskupa Grzegorza, aby trud posługiwania ludowi Bożemu nieustannie wydawał owoce nawrócenia i świętości całego Kościoła. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Miłości nieskończona, obdarzaj swoją łaską naszą Ojczyznę i osoby sprawujące władzę w Polsce i w naszym mieście, aby owocnie pełnili służbę dla dobra i rozwoju Polski. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Nauczycielu dobry, umacnij nauczycieli i pracowników naszego przedszkola oraz tych, którzy tworzą historię tej placówki, aby ich życie i praca były pełne Twojego błogosławieństwa i łaski. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Chryste, światłości świata, polecamy Ci dzieci naszego przedszkola i wszystkie dzieci na świecie. Strzeż ich od wszelkiego zła i spraw, aby nieustannie wzrastały w mądrości i miłości Boga i bliźniego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Dobry pasterzu, wspieraj społeczność naszego przedszkola, która za patrona obrała błogosławionego Honorata Koźmińskiego, abyśmy stali się godnymi imienia wielkiego rodaka i swą postawą przynosili chwałę Najwyższemu Bogu oraz radość Ojczyźnie, rodzicom i wychowawcom. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Białej Podlaskiej czy Janowskiej, piękne przedszkole mieści się. Pod okiem czułej Matki Boskiej, troską opieką otoczy cię. Dniem i wieczorem. Honorem czuwa nad przedszkolem, dniem i wieczorem. Honorem czuwa nad przedszkolem, dniem i wieczorem. Honorem czuwa nad przedszkolem, dniem i wieczorem. Honorem czuwa nad przedszkolem.
osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zapisze się w historii naszego przedszkola jako jeden z najważniejszych dni. Za chwilę nastąpi oficjalne otwarcie i poświęcenie nowego budynku przedszkolnego, gdzie dzieci będą mogły stawiać pierwsze kroki w edukacji, uczyć się i rozwijać swoje talenty. Do uroczystego odsłonięcia tablicy urzędowej z nazwą przedszkola serdecznie proszę i zapraszam księdza biskupa Kazimierza Gurdę, pasterza diecezji siedleckiej, pana Michała Litwiniuka, prezydenta miasta Biała Podlaska, panią Małgorzatę Kiec, dyrektora delegatury w Białej Podlaskiej Kuratorium Oświaty w Lublinie, panią Monikę Mackiewicz, przedstawiciela rodziców.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie, Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, racz pobłogosławić te krzyże, aby stały się źródłem zbawienia ludzi. Niech utwierdzają wiarę, pomnażają dobre czyny, pocieszają w cierpieniach i przyczyniają się do zbawienia dusz. Niech strzegą i bronią przed złem. Przez Chrystusa Pana naszego. Poświęcenie przedszkola. Drodzy bracia i siostry, pokornie prośmy Pana Boga, Pana wielkiej mądrości, aby wszyscy, którzy będą przychodzić do przedszkola w celu zdobycia wiedzy i poznania zasad życia, otwierali swe umysły na działanie Ducha Świętego i słuchali Chrystusa Pana, Nauczyciela przemawiającego w Ewangelii.
Panie Boże Wszechmogący, wysłuchaj łaskawie nasze modlitwy i spraw, niech w tym przedszkolu przeznaczonym do wychowania i kształcenia dzieci oraz do rozwoju nauki uczniowie i nauczyciele, przeniknięci słowami prawdy, dają świadectwo życia chrześcijańskiego i całym sercem trwają w jedności z Chrystusem Nauczycielem, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen.
Dniem i wieczorem. Honorem czuwa nad przedszkolem dniem i wieczorem. Honorem czuwa nad przedszkolem, Otwarcie uczy patron nasz, jak kochać mocniej ludzi Boga, odkrywać wspólnie piękny świat. Chodzić śladami Pana Boga dniem i wieczorem. Honorem czuwa nad przedszkolem dniem i wieczorem. Honorem czuwa nad przedszkolem dniem i wieczorem. Honorem czuwa nad przedszkolem dniem i wieczorem. Honorem czuwa nad przedszkolem, talenty odkrywamy swe. Pracy, zabawie i radości, przepięknie rozwijamy się i budujemy świat wartości dniem i wieczorem. Honorem czuwa nad przedszkolem dniem i wieczorem. Honorem czuwa nad przedszkolem dniem i wieczorem. Honorem czuwa nad przedszkolem.